Siemka Temka, witam Was na kolejnym odcinku z serii od zera do Europejczyka i na Europie właśnie otwieraliśmy sobie dzisiaj skrzyneczki, mianowicie zakończył się sezon, który jaką sobie nabił, taką miał, prawda? Czy to kryształ, czy to złoto, czy coś innego, czy to właśnie szóstka, siódemka, czy ósemka tier, w zależności od tego, jakie postępy zrobiliśmy jako my po prostu, nie? Jako prywatna osoba, to się mnożyło jedno przez drugie, gildia razy my. No i teraz mieliśmy przez to jakąś tam skrzyneczkę, jeśli byliśmy odpowiednio długo w danej gildii. No i teraz poprosiłem Was, żebyście mi powrzucali jakieś screeny, coś tam powpadało, co Wy dostaliście. Od razu dostałem też screeny z tym, co tam Wam troszkę powypadało, jakieś tam też były słownie informacje. Tutaj niby 51 milionów było lutu za top 3 kryształ i oczywiście ósemkowa skrzynka. Tutaj mieliśmy niecałe 6 milionów lutu, siódemkowa skrzynka. No i teraz jeszcze dostałem informację na przykład, że wypadło tam powiedzmy 1,5 miliona, a tak naprawdę było to 450 tysięcy. A dlaczego? No zaraz się dowiemy. Tutaj jeszcze dość śmieszna sytuacja. Tutaj <laughs> jak jeden gościu się pomylił i siódemkową, nie, ósemkową kryształową, tak? Zaraz zobaczmy sobie. Była ósemkowa kryształowa skrzynia top 1, top 1, czyli z gildii, która no pierwsze miejsce zajęła. I jeszcze ósemkową nabił sobie chłop skrzynkę, cyk, proszę bardzo, przeciągnął, wyrzucił, nie ma. A co z takich skrzynek leciało? Możecie sobie na przykład u Hyrsta zobaczyć, a leciało na przykład, no, mamutki. Z siódemkowej czy ósemkowej można było mamutka normalnie dropnąć. Mamuciątko małe. Zobaczmy też, jak mi poszło, bo otwierałem dzisiaj. Wypadło mi 16 milionów. 16 milionów. No cieszyłem się, myślę całkiem spokojnie. 16 milionów za takie w sumie nic, bo tam tylko silver jakiś wbity był w tym sezonie i to jakiś niewysoki. I no ja ledwo rzutem na taśmę wbiłem tą ósemkową skrzynkę. Myślę, no okej, będzie okej, nie? Ale jak się okazało, potem jak podszedłem do marketu, wcale to nie było 16 milionów, tylko 7. Ze względu na to, że te kryształki, te czwórkowe, piątkowe, z których się wytwarza te specjalne artefakty, te kryształowe, niestety kosztowały kilka razy mniej, bo ludzie dostali tego tak dużo, że dosłownie zalali tym dzisiaj rynek i ceny tak mocno po prostu spadły. Więc chyba sobie te kryształki zostawię, poczekam, może troszkę zdrożeją. No bo kiedy kolejny drop tych kryształów będzie? No za 3 miesiące, więc może warto poczekać, może nie. To już trzeba samemu spróbować ocenić, czy warto. Poza tym, no wypadło troszkę woreczków, tak 4,5-5 milionów w silverze takim czystym. Dużo surowców, ale żadnego mounta nie dostałem. Żadnego. Ani mounta, ani małego zwierzaczka, nic kompletnie. Tym bardziej nie dostałem żadnego mamuta. No 72 wysane energii, jeszcze tam pewnie jakąś cenę też robią. Tak jak mówiłem, gdzieś tam u Hyrsta można sobie ten wczorajszy filmik obejrzeć i zobaczyć, że ludziom faktycznie z tych siódemkowych czy ósemkowych dropiły nawet mamutki. Także no spoko opcja. <laughs> A jeśli chodzi o to, co teraz widzicie, no to dziennik Albionu dostał komentarz, taki dev talk, więc można sobie przejrzeć. Link do tego zostawię Wam w opisie poniżej, także jakbyście chcieli sobie jeszcze troszkę przybliżyć ten dziennik Albionu, no to zapraszam. Chociaż myślę, że tutaj już dużo więcej się nie dowiemy. Jutro sobie też go obejrzę, bo w sumie dzisiaj czasu nie miałem. No i to w sumie chyba tyle na dzisiaj. Podzielcie się w komentarzach, ile wyleciało Wam ze skrzynki, no i napiszcie z jakiej skrzynki, bo to też ważne. I koniecznie napiszcie, ile było przed tym, jak sprawdziliście na rynku, ta estymowana wartość i ile było w momencie, kiedy podeszliście do rynku. Czy te różnice były tak duże jak u mnie, że zamiast 16 milionów otrzymałem tak naprawdę 7. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnych live'ach. Macie link poniżej, wpadajcie śmiało. Możecie karty rzucać na live'a, tam dużo one zmieniają. No i co? Następnego. Trzymajcie się.